Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Artur Tomasik, prezes Katowice Airport. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, witam szanownych państwa.
Lotnisko w Katowicach 2 dni temu ogłosiło wielki plan inwestycyjny. Co nas czeka?
To prawda, to prawda. Przygotowywaliśmy ten projekt w COVID-zie tak naprawdę. Ostatnie 2 lata nie tylko realizowaliśmy inwestycje, bo przypomnę, że oddaliśmy po modernizacji Terminal B, mamy nowy hangar techniczny, 9 płyt postojowych, ale przygotowaliśmy też plan rozwoju lotniska na kolejne 5 lat, do 2028 roku. Chcemy zrealizować kilkanaście zadań, w tym najważniejsze to budowa nowego terminalu głównego. Budynek, który powstanie w pierwszej fazie na południu, przesunięty na południe, to będzie budynek, który w przyszłości przejmie ruch z terminala A. Wielkość tego budynku to 49 tysięcy metrów kwadratowych. Obiekt nowoczesny, obiekt, który będziemy w tym roku projektować. Oczywiście spełniający i tutaj priorytetem dla nas jest też niskoemisyjność, czyli chcemy też realizować wszystkie założenia, które Komisja Europejska narzuca na też porty lotnicze. Ten obiekt będzie połączony tunelem, ponad 200 metrów tunel, który połączy właśnie terminal z przystankiem kolejowym, ale pomiędzy chcemy zbudować duże multimodalne centrum przesiadkowe, które będzie integrowało transport drogowy, czyli wszystkie autobusy, wszystkie busy, wszystkie taksówki będą w jednym miejscu i to wszystko będzie połączone tunelem i suchą stopą pasażer będzie mógł korzystać i z autobusu, i z pociągu, i też z terminala, i samolotu.
No dobrze, wielkie plany, wielkie inwestycje, ale wydaje się, że czasu jest mało. 4 lata, no wyrobicie się.
No jest to bardzo ambitny plan. Najważniejsza inwestycja, o której powiedziałem, no jest to krótki okres czasu, także zakładamy, że ten 28 rok, czy przełom 28, 29 to będzie ten okres, gdzie oddamy ten budynek. No mamy dużo doświadczenie. Ja przypomnę, że zarządzam portem już od ponad 15 lat. Mamy bardzo dobry zespół ekspertów, fachowców, którzy zrealizowali wiele inwestycji. W tym czasie wydaliśmy miliard złotych, zrealizowaliśmy ponad 40 inwestycji. No i to są plany ambitne, ale myślę, że nasze doświadczenia pomogą nam w tym, żeby je skutecznie zrealizować dla dobra mieszkańców Śląska i w ogóle rozwoju Śląska.
No i o mieszkańcach, albo raczej o pasażerach lotniska porozmawiajmy, bo to są ogromne inwestycje, tak jak pan mówi, ważne, ale czy pasażerowie nie odczują tych utrudnień?
No na pewno w pewnym zakresie tak, bo to będzie otwarty teren inwestycji, przy czym ten budynek będzie budowany w pierwszym etapie jako budynek niezależny. On będzie w miejscu obecnej starej wieży kontroli lotniska. W związku z tym ta inwestycja będzie realizowana w nowym miejscu i nie będzie wpływała na obsługę pasażerów, ci, którzy będą w tym okresie korzystać z lotniska. Później będzie zamknięty terminal A, wyburzony terminal A, tam będą płyty postojowe i dopiero w kolejnym etapie będziemy rozbudowywać budynek ten nowy o kolejny etap, ale tu już mówimy o roku 2030, może 2032. Także na pewno pasażerowie mogą się liczyć z jakimiś utrudnieniami, ale tak będziemy prowadzić ten nasz projekt, aby te uciążliwości były jak najmniejsze.
A kto o tym marzył? Kto się tego domagał? Pasażerowie czy wy?
My też jako pracownicy widzimy, że powinniśmy poprawić komfort obsługi, ale też wiele mieliśmy głosów, że powinniśmy zbudować tunel, żeby można było tą suchą stopą poruszać się pomiędzy właśnie tymi elementami infrastruktury, jak dworzec kolejowy, jak to centrum przesiadkowe, ale przede wszystkim wymusza to potrzeba. Jesteśmy portem, który się bardzo dynamicznie rozwija. Nasze prognozy ruchu zakładają, że w 2028 roku będziemy mieli już 7,5 miliona pasażerów i to jest ten scenariusz bazowy, który przyjęliśmy do modelu finansowego, ale w tym scenariuszu pozytywnym będziemy mieli ponad 8 milionów pasażerów. W związku z tym to jest po prostu niezbędne.
Inwestycja 1,5 miliarda złotych. Szybko się zwróci w postaci nowych pasażerów, nowych kierunków. Ona ma przenieść lotnisko na zupełnie inny, nowy poziom?
To jest kilka inwestycji. Tak jak pani redaktor powiedziała, lotnisko będzie zupełnie w innym miejscu po zrealizowaniu tego projektu. Będzie to nowoczesny, duży port lotniczy w Europie. Wyniki finansowe zamknęliśmy poprzedni rok najlepszymi wynikami finansowymi w historii. Osiągnęliśmy przychody prawie 270 milionów, 100 milionów EBITDA, 50 milionów zysku na sprzedaży. W związku z tym ten ambitny plan, tak jak pani redaktor powiedziała, ponad 1,5 miliarda w nakładach inwestycyjnych, no to jest duże wyzwanie. Będziemy ten montaż finansowy mieli złożony, bo to nie tylko nasze środki w tym okresie planujemy wypracować około 600 milionów środków, które przeznaczymy na te inwestycje. Będziemy korzystali z obligacji bądź kredytu, ale też z podwyższenia kapitału. Planujemy w 2028 roku ponad 360 milionów obrotu, ponad 70 milionów zysku na sprzedaży, ale co ważne, planujemy 160 milionów EBITDA. W związku z tym możemy, myślę, bardzo spokojnie patrzeć na przyszłość. Mam nadzieję, że w tym czasie nie będziemy mieli takich czarnych łabędzi jak COVID, bo to też musimy gdzieś założyć, ale zakładamy, że największe nakłady, które będziemy ponosić, to będzie koniec roku 2026, 27 i 28. Także mamy sporo czasu na to, aby to bardzo dobrze przygotować, także od tej strony montażu finansowego.
Wszyscy skupiają się na tym, ilu pasażerów nowych będzie można przyjąć na lotnisku, nowe kierunki, ale to będą też nowe miejsca pracy podczas inwestycji.
Dzisiaj na lotnisku pracuje ponad 4,5 tysiąca osób. Każdy milion pasażerów więcej to jest bezpośrednio 700 miejsc pracy na lotnisku. Szacujemy, że w 2028-2029 roku na lotnisku będzie pracowało 8 tysięcy osób. Też pamiętajmy, że tworzymy jeden z bardziej efektywnych węzłów komunikacyjnych na Śląsku. W tej części Śląska powstaje bardzo kompleksowy, multimodalny węzeł, nie tylko do obsługi pasażerów, bo mówiłem już o tym centrum przesiadkowym, gdzie będziemy chcieli integrować środki transportu jak kolej, samolot i autobusy, ale też budujemy, i to za środki Unii Europejskiej, multimodalne centrum do przeładunku towarów i paliw w oparciu o bocznicę kolejową. Będziemy jedynym lotniskiem, które będzie miało możliwość przeładunku paliw, składowania paliw, ale też przeładunku, bo mamy bocznicę kolejową, towarów. Także w tym miejscu powstanie duże centrum logistyczne. Zresztą od lat jesteśmy liderem wśród portów regionalnych w tym obszarze cargo i to chcemy rozwijać. Ważny projekt. Rozstrzygamy za miesiąc przetarg na budowę już tego obiektu. Obiekt o nakładach też ponad 100 milionów złotych, ale wygraliśmy konkurs, dostaliśmy w Brukseli, dostaliśmy dofinansowania prawie 50 milionów do tego projektu, także jesteśmy bardzo zadowoleni, że w tych czasach trudnych, gdzie nie było środków unijnych, nam się udało pozyskać i to aż 50 milionów złotych na tą inwestycję.
Kiedy ruszą pierwsze prace?
Jeszcze w tym roku. Tak jak powiedziałem, jesteśmy w trakcie rozstrzygania przetargu na wykonawcę. Myślę, że w przeciągu miesiąca, najpóźniej do 2 miesięcy podpiszemy umowę. No i pierwszą łopatę wbijemy już może w maju, może najpóźniej w czerwcu.
Wiemy, że rok 2023 był rekordowym dla lotniska w Katowicach. A jakie plany na 2024 rok, jeżeli chodzi o kierunki?
Planujemy obsłużyć 6 milionów pasażerów, pobić rekord.
Czyli pobić rekord.
Będziemy mieli, jeszcze jesteśmy w trakcie rozmów i z Ryanairem, i z Wizz Airem o nowych kierunkach. Także myślę, że pojawią się nowe kierunki. Nie chcę Jeszcze teraz mówić, ile ich będzie. W ubiegłym roku mieliśmy Brukselę, Kopenhagę, tych kierunków sporo było, Margaritę. Myślę, że jesteśmy bardzo mocno też zorientowani na kierunki czarterowe. Dzisiaj już można z portu dolecieć praktycznie na wakacje w najdalsze zakątki świata. Mamy i Meksyk, i Kubę, i Tajlandię, i Wenezuelę. Także tych kierunków jest sporo. Myślę, że siatka letnia też będzie bardzo, bardzo bogata. Pewnie za miesiąc już będziemy mogli powiedzieć. No ja tylko przypomnę, że nie my uruchamiamy kierunki, tylko linie lotnicze. Jesteśmy umówieni też na spotkania, także myślę, że pojawią się te nowe kierunki też i w tym roku.
Gościem rozmowy poranka był Artur Tomasik, prezes Katowice Airport. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję szanowni państwo i zapraszam do korzystania z usług naszego lotniska. Dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.